W zadaniu dany jest wzór funkcji liniowej. Zapamiętaj, że wykresem każdej funkcji liniowej jest prosta. Niech to więc będzie równanie prostej, załóżmy k. Poszukajmy więc równania prostej, nazwijmy ją literką L, która jest równoległa do prostej K i przechodzi przez punkt P. Niech początkowo prosta L będzie o równaniu y to się równa ax dodać b. To jest wzór funkcji liniowej. I teraz zapamiętajmy, że aby dwie proste były do siebie równoległe, to ten współczynnik i ten współczynnik musi być sobie równy, czyli współczynniki kierunkowe obu prostych muszą być sobie równe. W tablicach maturalnych, we wzorach CKE znajdziesz właśnie taki warunek. I my go zapiszemy dla naszego zadania w takiej postaci. Prosta K jest równoległa do prostej L wtedy i tylko wtedy, gdy współczynnik kierunkowy prostej K równa się współczynnikowi kierunkowemu prostej L. No i w tym wypadku ten współczynnik jest równy 4. Więc równanie prostej L możemy zapisać dalej w takiej postaci. Wstawiamy w miejsce literki A 4, mamy więc 4x. No i pozostaje nam do wyliczenia współczynnik B. Żeby wyliczyć współczynnik B, żeby go zapisać, mamy tutaj dwie drogi do wyboru. Po pierwsze, możesz zapamiętać, że w funkcji liniowej, jeśli jej wykres przechodzi przez punkt o współrzędnych, gdzie współrzędna x-owa jest równa 0, to współrzędna y-owa punktu to jest właśnie szukany przez nas współczynnik b. Czyli od razu moglibyśmy tutaj zapisać równanie tej postaci. Y to się równa 4x dodać 5. Lub moglibyśmy też podstawić do tego równania w miejsce x oraz y współrzędne punktu P. No to spróbujmy. Y jest równy 5, x jest równy 0. Po lewej stronie zostaje piątka, po prawej stronie 4 razy 0 to 0, dodać b i stąd otrzymujemy, że b jest równe 5. Ok, równanie prostej L wyznaczyliśmy. Wiemy na pewno, że ta prosta jest równoległa do prostej K oraz przechodzi przez punkt o współrzędnych 0, 5. To jest poszukiwane równanie prostej. Zobaczmy, co jest w kolejnych przykładach.